Drodzy Państwo, przed nami filozoficzna rozmowa.
O sztuce, o tym, czym jest piękno, czym jest kicz. Wszystko dzięki kolejnemu zasilanemu bohaterowi w jego zaczarowanym ogrodzie. Zapraszamy.
Zapraszamy.
W takim pięknym miejscu zanurzonym gdzieś niedaleko Puszczy Białowieskiej spotykamy się z profesorem Jarosławem Perszko, artystą, w, w miejscu, które ukochał, w miejscu, które jest jego domem i jego pracownią. Ja chciałam zapytać o artystę, który wyrósł z tej ziemi. Na ile to miejsce tworzy tą wrażliwość, tą potrzebę wyrażania, mówienia do świata. To miało znaczenie, że to było to miejsce?
No tak patrząc na, na swoje życie, to chyba, e, chyba trzeba to przyznać, bo e, kiedy człowiek jest w takim wieku, tak powiem, wyboru, nie? W te czy we w te, może to miejsce, może tamto miejsce, we mnie jednak przeważyła ta chęć bycia z tym, gdzie się wychowałem. To jest to obcowanie z pejzażem, tym, który jest jedyny w, na, na Podlasiu.
Mhm. Piękniejszych nie ma na świecie.
Pewnie są, ale nie, nie dla każdego.
Nie dla każdego.
Dla mnie, dla mnie one są zawsze czymś wyjątkowym, co mnie porusza i nie tylko ze względu na swoje piękno, bo ktoś powie, że tam nic nie ma w tym pejzażu, ale proporcje nieba do, do, do ziemi, proporcje chmur w stosunku do skip zaoranego pola, no powodują takie, a nie inne wrażenie, że no nie da się chyba tego do końca wytłumaczyć, tylko przeżyć. Nie?
To, to tak jak słyszę o proporcjach, o tym patrzeniu takim trochę architektoniczno-technologicznym też na świat, nie tylko artystycznym, tak myślę, a co jest piękniejsze, natura czy sztuka?
I to...
Czy nauka?
<laughs> Czy nauka?
Bo pan profesor też działalnością naukową zajmuje się.
Dokładnie. To są trzy obszary, w których się można poruszyć.
Nie, nie wartościowałbym w tym, w ten sposób, co jest piękniejsze. Piękno jest tak szerokim pojęciem i, i dzisiaj naprawdę bardzo względnym, bo według teorii piękna różnych nurtów filozoficznych to pojęcie zmieniało swój sens i, i pojemność. Natomiast dzisiaj gdzieś to w ogóle lawiruje pomiędzy indywidualnym zapatrywaniem każdego człowieka. Właściwie dzisiaj każdy jest autorytetem, jeśli chodzi o piękno, nie? Co jest pięknem, a co nie.
Ale zobaczcie, piękna jest ta chwila, kiedy możemy sobie iść na spacer e, po, po tym ogrodzie.
Każda z tych, tych, tych dyscyplin, o których mówiłaś, czy to jest nauka, sztuka, czy...
Natura, też natura, czy to stworzenie, które zasta- zastaliśmy.
Każda niesie ze sobą jakąś, jakiś element, który można by umieścić w tym pojęciu. No czym jest piękno? No, według Greków piękno było umiejętnością, nie? Sztuka była umiejętnością wytwarzania, a piękno dopiero było przypisane temu, co, co porusza.
Co powoduje w człowieku doznanie estetyczne?
Co porusza?
To jest bardzo sprawa subiektywna, każdy inaczej odbiera, tak jak w przypadku filmów, pięćdziesiąt procent filmu, no to jest odbiór widza, tak samo jest w przypadku obrazów czy muzyki, ale co w przypadku pana profesora? Pana profesora, który zajmuje się i tą działalnością związaną ze sztuką, ale też naukową, jest pięknem.
Związane z Politechniką Białostocką od lat przecież, czyli też tak
Białostocką, tak.
Co jest pięknem?
zasadzone rzeczywiście.
Tak, według pana.
Człowiek potrzebuje doznania estetycznego, tego, którego uspokaja, nie? Tego, które daje mu komfort. I
Czyli to bardzo taki funkcjonalny obraz sztuki.
no bo chcemy się czuć dobrze.
Mhm.
Nie?
Mhm.
I naruszanie pewnych, pewnych y, sytuacji spostrzeżeniowych powoduje dyskomfort w człowieku. Jeśli ktoś szuka równowagi, spokoju, y, szuka takiego miejsca, które jest w zgodzie. No i chyba to, to miejsce, gdzie się urodziłem, gdzie się wychowałem, bo ja się wychowałem w leśniczówce. Moi rodzice, moi dziadkowie, pradziadkowie to, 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 to leśnicy.
Mhm.
Więc ja, ja wychowany w lesie. Ostatni okres życia spędziłem tutaj na krawędzi Hajnówki, też w leśniczówce. I stąd być może znam to miejsce od właściwie od, od czterdziestu lat. Nie?
Bo to miejsce, ten dom wybrany do, do życia przez waszą rodzinę, to też ma potężną historię.
Więcej.
Ma sto trzydzieści lat?
Nie, troszkę mniej, ale blisko sto.
Trochę mniej?
Dom, który był wcześniej warsztatem, w którym ciosano beczki, podkłady. Była to po prostu tylko hala z konstrukcją wewnętrzną. Po wojnie y, zakłady, które tutaj były zainstalowane, to są kolejki leśne, zespół składnic. Były, przepraszam, bo teraz już tego nie ma. Miały tutaj warsztaty yy, naprawcze i, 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 i inne rzeczy.
Pewnie. Nieprzypadkowo tutaj, to, to widzieliście od razu to zachwyt, zachwyt, <laughs> zachwyt Petrosa.
Odnośnie do sztuki i piękna. E, tak, zastanawiam się, e, e, bo to takie trochę przypomina pewien arkusz papieru złożony, ale to jest oczywiście z betonu. E, to jest jeden z tworów, które pan profesor opracował.
Tak, to jest praca, którą zrobiłem na sympozjonie we Francji. Właściwie tam były trzy zrobione. Papier dostrzegłeś, tak, rzeczywiście, ale to jest torba. Torba, duża torba papierowa, przetworzona w, w metal. To nie jest beton, to jest metal.
A, to jest...
To był odlew zrobiony.
Niesamowite.
Odlew, gdzie w miejsce pustki i powierzchni, która jest charakterystyczna dla torby, z natury pustej, wypakowałem ją metalem i tak to powstało. Praca ma tytuł Żona Lota. Chodzi generalnie o problem transformacji, przemiany znaczeniowej pewnego pojęcia, jakim jest na przykład torba. To jest jeden z elementów, ten jeden z, jeden z takich przykładów, gdzie ja pracowałem, nadal pracuję nad performatywnością pojęć, performatywnością zjawisk, performatywnością przedmiotów.
Nie jest jedyne pana profesora dzieło. Bardzo mnie zainteresowały takie dzieła, które nawiązują mocno do technologii. Widziałem pewne konstrukcje zbudowane z neonów, świecących między innymi drzwi, bo pana profesora prace są w różnych miejscach, muzeach największych w Polsce, również za granicą prezentowane. Kiedyś taką instalację widziałem. Bardzo mnie to zaciekawiło. I też zastanawiałem się nad głębszym znaczeniem tych właśnie konstrukcji.
Hmm.
Medium, technologia, technika, sposób obrazowania jest bardzo szeroki, prawda? Ale ja, używając naprawdę szerokiego spektrum technologii i tego, czym próbuję wyrazić pojęcie, zawsze szukam jakby największej możliwości wyrażenia sensu tego pojęcia. Neonowe drzwi, też ta sama historia. Pojęcie drzwi, otwierania, skrzydeł i tak dalej.
Coś takiego znajomego, codziennego, tak.
Tak, trywialny przedmiot z, z życia codziennego, w tym układzie akurat okazuje się zupełnie czymś innym. Oczywiście on nie jest dosłownym, dosłownym, dosłownym ościeżami i, i skrzydłem drzwiowym, ale on przypomina. I nagle pojęcie, o którym rozmawiamy, który, który, które znamy, zyskuje zupełnie inny sens, otwierając jakby treści poznawcze dla, dla innych.
Czy w tych czasach takich zmiennych, w przypadku takiego pokolenia jak Petros, ludzi związanych z technologią, z, ze sztuczną inteligencją, sztuka przetrwa? Czy...
I ludzi też e, otoczonych różnymi źródłami informacji. Dzisiaj każdy jest artystą, albo wydaje mu się, że jest artystą.
Tak.
Każdy nadaje, każdy tworzy, zalewa nas rzeka różnych tworów wykonanych często przez no, no, kompletnych amatorów.
Mm.
I teraz pojawia się pytanie, czy te twory mają same w sobie pewną wartość? Czy można powiedzieć, że mają wartość, bo spotykają się z bardzo dobrym odbiorem?
No właśnie.
Bo
To są wszystko doraźne rzeczy, doraźne informacje, które w tej chwili budują status tego, tego, tego zjawiska. Najlepszym weryfikantem jakości, czy też stwierdzenia, czy coś jest sztuką, czy nie, przepraszam, nie, jakości dzieła artystycznego jest czas. Jeżeli coś, co jest dzisiaj wytworzone, przetrwa próbę czasu, czyli będzie wciąż zrozumiałe i aktualne dla, dla nowych pokoleń, to znaczy, że, że nosi w sobie pierwiastek, który jest wspólny różnemu myśleniu. Jeżeli sztuka, którą, którą dzisiaj postrzegamy, jest zrozumiała bez jakiejś tam deskrypcji yy, kuratorskiej, czy nie wiadomo jakich opisów, i jest czytana przez różne środowiska, różne kultury, to znaczy, że ona ma w sobie pierwiastek Czegoś, co można nazwać sztuką, nie?
Kryterium czasu, ogromnie ważny element.
Kryterium czasu i uniwersalności.
Tematy bardzo ważne, tematy bardzo filozoficzne, a ja, jeżeli pozwolicie, to pozostawię trochę niedopowiedzi dla naszych e, oglądających. I jak zawsze my mamy taką e, koncepcję na koniec zrobienia sobie selfie, czyli trochę współczesności w naturze i w sztuce. Jeżeli mogę was zaprosić do selfie razem z żoną Lota.
To na, z żoną Lota, czy z tym, czy z...
Z rzeźbą.
Nie, z żoną Lota zdecydowanie.
Yy...
Petros, proszę tu, zapraszamy.